AmerykanskieWizy. Polscy politycy i polonijni działacze od lat bezskutecznie walczą o ich zniesienie. Teraz sprawy wzięli w swoje ręce studenci z Polski. Nasi rodacy, którzy studiują na amerykańskich uczelniach, zapowiadają walkę do skutku poprzez szereg akcji, które mają skłonić władze U S A do wprowadzenia ruchu bezwizowego. Zaczęli od petycji na stronach Białego Domu. Katarzyna Grzęda-Łozicka.
To petycja, którą nowojorscy studenci zamieścili na stronach Białego Domu. Może ją podpisać każdy. Na razie poparło ją ponad dwieście osób, ale liczba wciąż rośnie.
Naszym obowiązkiem jako wszystkich Polaków w tej chwili jest pokazać, że dziesięć milionów Polaków, tych, którzy się przyznają do, do polskiego pochodzenia w Stanach Zjednoczonych, to są głosy, to jest siła polityczna.
Młodzi Polacy odwołują się do obietnic Baracka Obamy. Skarżą się też na to, że nie mogą ich w Stanach odwiedzić bliscy. Ale aby petycja trafiła na biurko Baracka Obamy, do dwudziestego siódmego października musi podpisać ją dwadzieścia pięć tysięcy osób.
Pamiętajcie, że tylko wspólnymi siłami możemy coś osiągnąć.
Być może inspiracją dla polskich studentów było ubiegłotygodniowe spotkanie w Nowym Jorku z prezydentem Komorowskim.
Serdecznie namawiam, żeby zaznaczyć swoją aktywność obywatelską,
Bo zniesienie wiz to już punkt honoru. W końcu jesteśmy tylko jednym z czterech państw Unii, których obywatele muszą się ubiegać o wizy. To dość upokarzające, przyznaje muzyk Krzysztof Skiba, któremu razem z zespołem Big Cyc dwukrotnie odmówiono wjazdu do Stanów.
Mimo że przecież nasi żołnierze ramię w ramię z żołnierzami amerykańskimi byli i w Iraku, i w Afganistanie są nadal, to mimo to jednak jesteśmy traktowani jak państwo drugiej kategorii, jak petent.
Nadzieję po raz kolejny dał Barack Obama, który w rozmowie z polskim prezydentem podobno sam wrócił do tematu.
co przyjąłem oczywiście z największą radością, jako zapowiedź tego, że i wybory w Stanach Zjednoczonych nie kończą tego procesu, tylko wręcz odwrotnie.
Ale to nie pierwsze tego typu deklaracje. Obama jeszcze w dwa tysiące dziesiątym roku obiecywał, że przed końcem jego kadencji wizy zostaną zniesione.
Tego typu deklaracje pojawiają się. Ostatnio kandydaci na prezydenta także zasygnalizowali gotowość rozwiązania tego problemu. Decyzja leży w, raczej w rękach Kongresu.
A tam nie widać już takiego optymizmu. Na pocieszenie ruszyła po raz kolejny loteria wizowa. Wnioski można składać do trzeciego listopada. Ale polscy studenci zamiast wierzyć w łut szczęścia, wolą działać. Teraz planują między innymi spotkania z amerykańskimi politykami. Katarzyna Grzęda-Łozicka, Polonia dwadzieścia cztery.